Dzień dobry, to są wrześniowe wiadomości z Dwójki. Program poprowadzi Klaudia Stanio. Zapraszam.
Dziś w programie siedemnasty wakacyjny turniej dzikich drużyn. Rozpoczęcie roku szkolnego dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście. Miejski konkurs Sztafeta Pokoleń. Młodzi lubartowianie poznają przeszłość miasta. piętnasty Marsz po zdrowie. siedemdziesiąta szósta rocznica agresji sowieckiej na Polskę. Zmiany w Spółdzielni Uczniowskiej Karmelka. Festiwal Nauki w Lublinie. Spotkanie z księdzem profesorem Zygmuntem Zielińskim. Europejski Dzień Języków w naszej szkole. Ślubowanie uczniów klas pierwszych w Woli Okrzejskiej. Wizyta gimnazjalistów w Centrum Brytyjskim i Instytucie Anglistyki U M C S. Zapraszamy.
Tradycyjnie pod koniec wakacji Gimnazjum numer dwa w Lubartowie jest organizatorem wakacyjnego turnieju dzikich drużyn w piłkę nożną. Turniej odbył się po raz siedemnasty.
Turniej objęty został honorowym patronatem burmistrza miasta Lubartów. Odbył się w dniach dziewiętnastego do dwudziestego czwartego sierpnia. W zawodach udział wzięło trzynaście zespołów, około dziewięćdziesięciu młodych piłkarzy ze szkół podstawowych i gimnazjalnych z Lubartowa i okolic. Po raz kolejny w imprezie wzięła udział drużyna w całości złożona z dziewcząt Real Lubartów. Turniej rozegrany został w dwóch kategoriach wiekowych, rocznik dwa tysiące dwa tysiące dwa oraz rocznik dwa tysiące trzy i młodsi. Zawody rozegrane zostały na boisku ze sztuczną trawą przy Gimnazjum numer dwa w Lubartowie. W roczniku dwa tysiące dwa tysiące dwa zgłosiło się dziewięć zespołów, natomiast w roczniku dwa tysiące trzy i młodsi wystartowały cztery drużyny. W obu kategoriach wiekowych mecze rozegrane były systemem każdy z każdym, przy czym w kategorii młodszej odbyły się również rewanże. Czas trwania każdego pojedynku wynosił dwanaście minut. W roczniku dwa tysiące dwa tysiące dwa pierwsze miejsce zajął zespół S T P M, drugie miejsce zajął zespół L K S Wodnik Uścimów, zaś trzecie miejsce zajął zespół C W K S Kreciskowo. W tej kategorii wiekowej królem strzelców został Dawid Stachura C W K S Kreciskowo, który zdobył dwadzieścia jeden bramek, zaś najlepszym bramkarzem uznano Michała Wasilewskiego S T P M. W roczniku dwa tysiące trzy i młodsi pierwsze miejsce zajął zespół Pierogi Babci Heleny, drugie miejsce zajął zespół Real Lubartów, a trzecie miejsce zajęła drużyna F C Deseczki. W tej kategorii wiekowej królem strzelców został Tymoteusz Lato Pierogi Babci Heleny, który zdobył jedenaście bramek, zaś najlepszym bramkarzem Jan Jemielniak F C Deseczki. Wszystkie drużyny biorące udział w turnieju otrzymały piłki nożne oraz dyplomy, a trzy pierwsze zespoły w każdej kategorii wiekowej nagrodzono także pucharami.
Upominki otrzymali również najlepsi strzelcy i bramkarze. Nagrody ufundowali Urząd Miasta Lubartów oraz Gimnazjum numer dwa w Lubartowie, a wręczała je pani Anna Rzezak, wicedyrektor Gimnazjum numer dwa w Lubartowie. Zawody sędziował Piotr Lewin, a pieczę nad prawidłowym przebiegiem turnieju sprawowali pan Arkadiusz Smolarz i pan Daniel Cieślak.
Relacje z turnieju piłkarskiego w programie Wiadomości z Dwójki Ekstra. pierwszego września dwa tysiące piętnastego roku o godzinie dziewiątej na placu szkolnym Gimnazjum numer dwa imienia Henryka Sienkiewicza w Lubartowie odbyło się uroczyste rozpoczęcie roku szkolnego dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście. Po wakacyjnym odpoczynku wracamy do szkoły i obowiązków.
Pan dyrektor Sławomir Zdunek serdecznie powitał uczniów, rodziców i nauczycieli, życząc wszystkim sukcesów w nowym roku szkolnym. Ciepłe słowa do uczniów i grona pedagogicznego skierowali ksiądz kanonik Piotr Stańczak, pan Radosław Szumiec, wiceburmistrz miasta Lubartów i przewodnicząca Rady Rodziców pani Magdalena Moniś-Czerwińska. Szczególnie gorąco powitani zostali pierwszoklasiści, którzy rozpoczynają swoją przygodę z nauką w murach naszej szkoły. pierwszego września to również tragiczna data w historii naszego kraju. Co roku przypominamy te bolesne dla naszego narodu wydarzenia. Minutą ciszy uczciliśmy siedemdziesiątą szóstą rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej.
Dramatyzm i potworne dzieło zniszczenia dawały się się odczuć już od początku września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy nastąpiły pierwsze bombardowania Lubartowa.
Po części oficjalnej uczniowie udali się do klas na spotkanie z wychowawcami. Dyrekcji, gronu pedagogicznemu i wszystkim uczniom naszego gimnazjum życzymy samych sukcesów w nowym roku szkolnym dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście.
piątego września w sali kinowej Lubartowskiego Ośrodka Kultury odbyło się podsumowanie miejskiego konkursu Sztafeta Pokoleń. Zespół w składzie Karolina Borówka, Dominika Małyska, Anna Romanek, Brian Pytka i Jakub Blicharski reprezentowali nasze gimnazjum w etapie finałowym konkursu.
Do rywalizacji o najwyższe miejsca przystąpiło siedem drużyn z Lubartowa i gminy Lubartów. Pięcioosobowe zespoły, wyłonione wcześniej w drodze eliminacji szkolnych, musiały wykazać się wiedzą i umiejętnościami dotyczącymi historii miasta Lubartów, ze szczególnym uwzględnieniem działalności Lubartowskiego Towarzystwa Regionalnego. Etap finałowy rozgrywał się w obecności widowni i zaproszonych gości. Miał formę quizu tematycznego o zróżnicowanym poziomie zadań. Nasi uczniowie wykazali się rozległą znajomością historii regionalnej i zajęli drugie miejsce. Do konkursu przygotowali się pod kierunkiem pani Barbary Kukier i pana Andrzeja Sekuły. Konkurs był zorganizowany pod patronatem burmistrza miasta Lubartów i wójta gminy Lubartów z okazji jubileuszu sześćdziesiątej rocznicy powstania Lubartowskiego Towarzystwa Regionalnego. Gratulujemy wspaniałego wyniku uczniom naszego gimnazjum i życzymy dalszych sukcesów.
jedenastego września w naszym gimnazjum odbyła się impreza promująca zdrowy i aktywny styl życia pod hasłem Marsz po zdrowie.
W piętnastym Marszu po zdrowie wzięło udział stu siedemdziesięciu czterech uczniów z klas jeden trzy naszego gimnazjum. Pod opieką wychowawców pokonali oni ośmiokilometrową trasę marszu, która wiodła wschodnią stroną naszego miasta, a swój start i metę miała w naszej szkole. Podczas marszu uczniowie rozwiązywali zadania z dziedziny sportu, zdrowego odżywiania, ekologii i geografii regionu. Największą wiedzą wykazały się klasa druga A i pierwsza C. Po powrocie reprezentacje klasowe składające się z ośmiu uczniów wzięły udział w konkurencjach sprawnościowych, między innymi przeciąganie liny, wyścig na nartach, toczenie opony czy rzuty ringo do celu. W sportowych potyczkach najlepsza okazała się klasa trzecia A. Po wzmożonym wysiłku intelektualnym i fizycznym przyszedł czas na poczęstunek. Na uczestników marszu czekały kiełbaski z grilla, bułeczki i pyszne soczki. W klasyfikacji generalnej piętnastego Marszu po zdrowie w kategorii klas pierwszych zwyciężyła klasa pierwsza C. Wśród klas drugich oraz kategorii Open najlepsza okazała się klasa druga A. Natomiast w klasach trzecich bezkonkurencyjna okazała się klasa trzecia A. Wszystkie klasy otrzymały pamiątkowe dyplomy, a zwycięzcy w kategorii Open dodatkowo puchar przechodni piętnastego Marszu po zdrowie oraz kosz pełen owoców. Nagrody wręczył dyrektor gimnazjum numer dwa w Lubartowie pan Sławomir Zdunek. Na zakończenie imprezy rozegrano mecz piłki nożnej nauczyciele-uczniowie. Po bardzo emocjonującym widowisku, obfitującym w wiele sytuacji podbramkowych, zespół uczniów pokonał nauczycieli dziesięć do trzech.
Relacja z imprezy w programie Wiadomości z Dwójki Ekstra. siedemnastego września dwa tysiące piętnastego roku młodzież Gimnazjum numer dwa uczestniczyła w uroczystym otwarciu wystawy siedemnastego września Pamiętamy, zorganizowanej przez Miejską Bibliotekę Publiczną imienia Adama Mickiewicza w Lubartowie z okazji siedemdziesiątej szóstej rocznicy agresji sowieckiej na Polskę.
Nasi uczniowie swoim występem uświetnili uroczystość, wprowadzając zebranych gości w nastrój refleksji i zadumy. Patriotyczne pieśni Biały Krzyż, Żeby Polska była Polską w wykonaniu Niny Kuszner, Dominiki Małyski, Anny Aftyki, Aleksandry Lato, Klaudii Mitury i Mateusza Snopkowskiego nawiązywały nie tylko do przeszłości, ale niosły głębokie przesłanie dla każdego z nas. Nie mniej przejmująco i podniośle brzmiały słowa poezji Władysława Sitkowskiego Przyszli w noc śnieżną i mroźną oraz pieśń jeńców polskich w Ostaszkowie w interpretacji Edyty Rybak, Patrycji Kusyk i Mateusza Zygi. W uroczystości uczestniczyli przedstawiciele władz miasta na czele z burmistrzem panem Januszem Bodziackim, dyrektorzy placówek kulturalno-oświatowych, młodzież oraz inni goście. Na wystawie wyeksponowane zostały bogate zbiory literatury, opracowań oraz dokumenty związane z agresją radziecką na Polskę. Takie uroczystości uświadamiają nam, że poznawanie i odkrywanie prawdy to nasz moralny obowiązek wobec tysięcy Polaków bestialsko zamordowanych na Wschodzie. To również droga do określenia pełni naszego człowieczeństwa.
osiemnastego września odbyło się walne zebranie członków Spółdzielni Uczniowskiej Karmelka. Celem zebrania były wybory do Rady Nadzorczej i Zarządu oraz przyjęcie planu pracy na bieżący rok szkolny.
Na spotkanie przybyło trzydziestu trzech uczniów. Przewodnicząca zebrania Magdalena Biała poprowadziła je zgodnie z przyjętym porządkiem obrad. Ustępująca prezes spółdzielni, dziś już uczennica drugiego L O, Aleksandra Mazurek, przedstawiła sprawozdanie z pracy zarządu za okres styczeń-czerwiec. Podziękowała też za dotychczasową współpracę i życzyła sukcesów w działaniu swoim następcom i całej spółdzielni. W następnej kolejności odbywały się wybory do władz spółdzielni. Przewodniczącą Rady Nadzorczej została Wiktoria Pacek, sekretarzem Julia Adamek, prezesem Justyna Cieniuch, sekretarzem Karolina Borówka, skarbnikiem Adrianna Dados. Wybrano też komisję rewizyjną w składzie przewodnicząca Wiktoria Waśkowicz, członek Dominika Małyska i Aleksandra Kukiełka. Kolejnym punktem zebrania było przedstawienie planu pracy na bieżący rok szkolny oraz sprawy organizacyjne.
W środę, dwudziestego trzeciego września, grupa szesnastu dziewczyn naszego gimnazjum odbyła wycieczkę do parku linowego w Jedlance. Opiekunami wyjazdu były panie Małgorzata Wysoczyńska oraz Joanna Pilarczyk, a organizatorem wyjazdu Spółdzielnia Uczniowska Karmelka. Dziewczyny, po wcześniejszym przeszkoleniu przez instruktorów, udały się na trasę, dopasowując stopień trudności do swoich możliwości. Po ukończeniu trasy był jeszcze czas na ognisko, jazdę rowerami i grę w siatkówkę. Dziewczyny, które ukończyły trasę wcześniej, miały też czas, aby posiedzieć nad jeziorem. Wizyta w parku linowym przebiegała w miłej atmosferze. Nie zabrakło również wielu uśmiechów oraz niezapomnianych emocji, których nie da się opisać.
dwudziestego drugiego września odbyło się w naszym gimnazjum spotkanie z księdzem profesorem Zygmuntem Zielińskim.
Spotkanie było już drugim wieczorkiem, jaki zorganizował Szkolny Klub Wolontariusza i Koło Historyczne pod opieką pani Anety Głębockiej-Wysok i pani Barbary Kukier. Tym razem były to bardzo osobiste wspomnienia zaproszonego gościa, który w barwny i ciekawy sposób opowiadał młodzieży o realiach wojny, strachu, panice, bezsilności i niewyobrażalnym nieszczęściu, jakie niosła ze sobą wojna.
No i w ten sposób wędrowaliśmy dwa tygodnie. Tu i tam zatrzymując się, coś tam jedząc. Ja pamiętam, ja miałem osiem lat. Moje siostry, jedna była trzy lata starsza, druga pięć lat starsza. Dzisiaj osiem lat dziecko prowadzi matka czy ojciec do szkoły. Normalna rzecz, nie? Przecież nie puści samego, nie? A myśmy szli wtedy we trójkę dziesięć kilometrów po chleb, bo powiedzieli, że w jakimś miasteczku można chleb kupić. Iśmy sami szli dziesięć kilometrów po chleb, dotąd i z powrotem. No może nie było całkiem dziesięć kilometrów.
Odpowiadał na zadawane przez obecnych pytania o strach, powołanie do kapłaństwa czy sens życia w trudnym dla tak młodego człowieka czasie.
Na zakończenie wolontariusze podziękowali księdzu profesorowi za piękną i jakże wyjątkową lekcję historii, którą mogli otrzymać. Spotkaniu towarzyszyła wystawa Wojna i okupacja, gdzie zgromadzeni goście mogli oglądać dokumenty z czasów drugiej wojny światowej przygotowanych przez Koło Historyczne.
Relacje ze spotkania obejrzeć można w programie Wiadomości z Dwójki Ekstra. Już po raz dziesiąty obchodziliśmy w naszej szkole Europejski Dzień Języków przypadający na dzień dwudziestego szóstego września.
Z tej okazji można było zapoznać się z ideą przyświecającą obchodzeniu tego święta, poznać różne ciekawostki językowe oraz potrenować swoją sprawność w wypowiadaniu łamańców językowych. Na tablicy przy sali sto dziewięć przygotowano okolicznościową wystawę, gdzie można było przeczytać między innymi o palindromach i poznać najdłuższe słowa w różnych językach. Po raz pierwszy w przygotowanie Europejskiego Dnia Języków włączyła się też redakcja szkolnej gazetki. Przygotowano specjalny numer Gimnazjalisty, poświęcony w całości różnym językom. Poza ciekawostkami językowymi czytelnicy dowiedzieli się o sztucznym języku esperanto, poznali wyrazy zapożyczone w języku polskim z innych języków i mogli poczytać fragment inwokacji z Pana Tadeusza po kaszubsku. Niespodzianką dla uważnych czytelników był quiz językowy. Na autorów prawidłowych odpowiedzi na pytania dotyczące różnych języków czekały nagrody.
dwudziestego dziewiątego września odbyło się uroczyste ślubowanie uczniów klas pierwszych naszego gimnazjum.
Tradycją stało się, że uczniowie klas pierwszych Gimnazjum numer dwa imienia Henryka Sienkiewicza w Lubartowie uroczyste ślubowanie składają w Woli Okrzejskiej, miejscu urodzenia naszego patrona Henryka Sienkiewicza. Uroczystość, którą poprowadzili wspólnie uczniowie klasy trzeciej Edyta Rybak oraz Mateusz Zyga, rozpoczęła się od przemówienia pana dyrektora Sławomira Zdunka.
Stało się tradycją, że ślubowanie klas pierwszych uczniów gimnazjum imieniem Henryka Sienkiewicza w Lubartowie ma miejsce w Woli Okrzejskiej, w miejscu urodzin naszego patrona Henryka Sienkiewicza. Odległość pięćdziesięciu kilometrów, czasami nie zdajemy sobie sprawy, że tak niedaleko przyszedł na świat nasz bohater, autor tak wielu poczytnych i znanych dzieł, laureat Nagrody Nobla, także jest czym się chwalić i jest brać wzorce. I o to właśnie Was proszę, abyście czasami popatrzyli w biografię, życiorys Henryka Sienkiewicza i w tych najważniejszych momentach również patrzyli jako wzór do naśladowania.
Swoje słowa do gimnazjalistów dwójki skierował również obecny na uroczystości dyrektor Muzeum Henryka Sienkiewicza w Woli Okrzejskiej pan Maciej Cybulski.
A miejsce, w którym odbywa się ślubowanie, też jest szczególne, bo właśnie tutaj, w, w tym miejscu był dwór główny, gdzie Henryk Sienkiewicz mieszkał z rodziną. Wszystkie ważne wydarzenia rodzinne toczyły się w tym miejscu i tak się złożyło, że właśnie ten symboliczny wymiar ma również wasze ślubowanie, bo właśnie tutaj rozpoczął się pierwszy etap życia Henryka Sienkiewicza i jego biografii. A, jak, a jaką osobą był?
Po uroczystym ślubowaniu przyszedł czas na występy wokalne naszych uczniów. Przed zgromadzonymi gośćmi wystąpiły Nina Kuszner w utworze Szukaj mnie oraz Dominika Małyska w utworze Marka Grechuty Dni, których jeszcze nie znamy.
Że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.
Dalsza część wizyty w Woli Okrzejskiej to wpisy wszystkich uczestników uroczystości ślubowania do pamiątkowej księgi oraz zwiedzanie Muzeum Henryka Sienkiewicza. Pośród niezwykle bogatych i barwnych opowieści serwowanych naszym gimnazjalistom przez pana Macieja Cybulskiego, dyrektora muzeum, można było zobaczyć wiele pamiątek i eksponatów związanych z naszym patronem i jego rodziną. Po zwiedzaniu muzeum przyszedł czas na krótką przerwę, podczas której można się było posilić kiełbaską z ogniska. Kolejnym elementem wyprawy w rodzinne strony Henryka Sienkiewicza była wspinaczka na kopiec poświęcony temu wybitnemu pisarzowi, zaś ostatnim etapem naszej podróży była wizyta na cmentarzu w Okrzei, gdzie pochowana jest matka noblisty, Stefania z Cieciszowskich Sienkiewicz.
Relacje z imprezy obejrzeć można w programie Wiadomości z Dwójki Ekstra. trzydziestego września grupa dwudziestu czterech gimnazjalistów udała się na wycieczkę do Lublina. Celem wyjazdu była wizyta w Centrum Brytyjskim i Instytucie Anglistyki U M C S.
Pierwsze z dwóch zaplanowanych spotkań odbyło się w Centrum Brytyjskim U M C S. Naszych uczniów powitała pani Elżbieta Stelmach-Misztal, która w bardzo atrakcyjny sposób przedstawiła zasady, na jakich działa Centrum Brytyjskie, z kim współpracuje oraz jakimi zasobami dysponuje. Najważniejszym przesłaniem, jakie niosła nasza wizyta w Centrum Brytyjskim, to oczywiście nauka języka angielskiego. Nasza wizyta w Centrum Brytyjskim to również możliwość poznania nowych metod nauki języka angielskiego, które zdecydowanie różnią się od tych tradycyjnych.
Prowadząca spotkanie zaprezentowała kilka stron internetowych, które można wykorzystać do nauki języka angielskiego, którą można połączyć z własnymi zainteresowaniami, oglądaniem filmów, czy nawet z grami komputerowymi. Drugie spotkanie to wykład w kręgach kulturowych Wielkiej Brytanii w Instytucie Anglistyki U M C S. Wykład dla naszych gimnazjalistów poprowadził pracownik Instytutu pan Piotr Szczypa. Podczas wykładu pan Piotr w bardzo ciekawy sposób zapoznał nas z między innymi dialektami, jakie występują w Wielkiej Brytanii, ilustrując to ciekawymi przykładami, których uczniowie mogli wysłuchać. Mogli również poznać, jak wyglądał język angielski na przykład w osiemnastym wieku, a także porównać znaczenie poszczególnych słów w różnych językach. Organizatorem wyjazdu było Centrum Zasobów Dydaktycznych Języka Angielskiego, które działa w naszym gimnazjum.
Na tym kończymy wrześniowe wiadomości z dwójki. Więcej informacji z życia naszej szkoły znajdziecie na naszej stronie internetowej w w w kropka g m dwa lubartów kropka p l. Zapraszamy również do oglądania naszego kanału YouTube G M dwa T V. Do zobaczenia w przyszłym miesiącu.